Witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco. Zostańcie do końca, pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, włączcie sobie dzwoneczek, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie chociażby serduszko, kurkę, kogucika, cokolwiek w komentarzu. Jedziemy. dwadzieścia złotych kosztuje taka kura, kura drewniana, bardzo leciutka. Zobaczcie, ona z tej strony i z tej, z jednej i z drugiej, <laughs> w sumie chodzi mi o to, że z jednej i z drugiej strony wygląda e, tak samo. Tu macie drugą w innym, w innych kolorach. Dobra, odłożymy. Teraz mamy tutaj taki zestawik. Możecie sobie z tyłu przeczytać, co tam jest. Tu niby można powąchać, ale ja nic nie czuję. trzydzieści złotych kosztuje. Na pewno to są jakieś... Znaczy podejrzewam, że to są jakieś, jest tu jakiś zapach, ale ym, lecimy dalej. Mamy tutaj taki zestaw i zobaczcie, możecie sobie taki kupić, możecie kupić komuś na prezent. E, no, fajnie to wygląda. Już pudełeczko, opakowanie e, też ładne. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. No i fajnie, że widać wszystko, co jest w pudełku, nie? Bo tamte na przykład na dole to nie wiadomo, co to jest. Nie widać, a tutaj widać. Dobrze, idziemy dalej. Bardzo, bardzo dużo nowości wjeżdża ostatnio do Pepco. Naprawdę sporo tego wszystkiego jest. Zobaczcie, ostatnio Wam pokazywałam te białe nowości, a teraz zobaczcie na to, jakie piękne jajka drewniane. Jak ktoś lubi drewniane dekoracje w domu, to zobaczcie, co tutaj mamy. Mamy takie jajo, za dwadzieścia złotych jest większe. Dwie dyszki kosztuje większe i już Wam pokazuję, jest jeszcze małe. Tak wygląda z jednej i z drugiej strony. Jak nie chcecie, nie chcecie po prostu tego rysunku, tego, tej wypalanki tutaj, to y, odwracacie i macie czyste drewno. A to kosztuje dwanaście złotych. Więc mamy tutaj takie dwa jajeczka, dwa rozmiary jajek, bo w sumie to jest taki sam, tylko rozmiar inny. Następnie mamy jajka w kształcie takich, znaczy w kształcie bombki, w kształcie jajek, o tak. Bombki w kształcie jajek i one kosztują trzydzieści złotych. Mamy tu sześć bombek. Tak zerkam, co to jest? Co my tutaj mamy? Tu też jest jakaś yy, trzydzieści złotych. Aha. Ledowa, yy, ledowe jajko dekoracja. Aha, czyli jajo, które świeci. Jajo, które świeci. No i przepiękna lampa. To jest po prostu hit. Słuchajcie, kosztuje sto złotych, ale jest prześliczna. Tu jest szkło, więc trzeba bardzo uważać. Jest ogromna. Odsunę tak jak najdalej potrafię. Ona jest naprawdę bardzo, bardzo duża. To nie jest standardowy rozmiar lampy. Ten, który tam przeważnie mamy taki standardowy. Ta jest duża.
Więc jeżeli ktoś potrzebuje, to zobaczcie, za stówkę taka duża lampa. Naprawdę piękna. Idziemy dalej. Idziemy dalej i ja tutaj sobie pozer-, pozerkam, popatrzę, popatrzę sobie, mm, czy coś tutaj nowego mamy, czy są tu jakieś nowości. Chyba nic tutaj nie widzę, a jeżeli, skoro już tutaj jesteśmy, to zapraszam Was na dzisiejszego mojego vloga, bo również wstawiłam vloga, więc jeżeli ktoś ma ochotę y, posłuchać tego, co ja tam, y, co ja tam gadam, to zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. No i prześliczne zegary. dwadzieścia pięć złotych kosztuje zegar, ale zobaczcie, on jest taki, no nie wiem jak to nazwać, jak to, jak, jak to nazwać, z czego to jest, ale on nie jest zwykły taki plastikowy, e, plastikowy jak przeważnie te, które Wam pokazuję, tylko on jest taki, hmm, no nie wiem, nie wiem jak nazwać w ogóle to. Mm. Wiecie co? To jest coś podobnego, jak się przy suficie takie listwy daje, ale ja nie mam pojęcia, jak to nazwać. Musiałabym <laughs> męża zapytać. Yy, on budowlaniec na pewno wie. piętnaście złotych kosztuje skarbonka. Ja Wam kiedyś chyba pokazywałam białą, więc tu jest jeszcze taka, e, taka, mm, taka kawa z mlekiem. Okej. Tu chyba już nic nie mamy, więc lecimy dalej na następną półeczkę. I wjechały pościele dwieście na dwieście dwadzieścia centymetrów, siedemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów ma poszewka, bardzo miła w dotyku. sto procent bawełna jest napisane i kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Tu mamy chyba inny kolor. Aha, i rozmiar inny, sto czterdzieści na dwieście i siedemdziesiąt na osiemdziesiąt. I tu też mamy sto procent bawełna i kosztuje siedemdziesiąt złotych. O tak tu paluchem pokażę, przepraszam, bo nie lubicie, jak pokazuję paluchem. No ale czasami trzeba. dwieście na dwieście dwadzieścia centymetrów za dziewięć dyszek i poszewka siedemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. No i tu mamy taką. Czy mamy jeszcze tu jakieś... O, tej jeszcze Wam nie pokazywałam, to pokażę Wam jeszcze taką. I ta jest sto sześćdziesiąt na dwieście, siedemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Również jest napisane, że sto procent bawełna, osiemdziesiąt złotych. osiemdziesiąt złotych. A tamte już kiedyś Wam pokazywałam, więc już tu nie będę Was zanudzać. Lecimy dalej. Jedna z Was prosiła mnie, żebym nagrała pudełka, więc nagrywam. Poczekajcie jeszcze, zanim nagram, to tu Wam pokażę takie boksy. Za trzydzieści złotych możecie kupić taki boks. One są fajne, bo jak widzicie, później możecie sobie je złożyć. Za, nie zajmują dużo miejsca, dwadzieścia złotych kosztują te.
Tak wyglądają, jak są złożone, a tu z przodu jest, tak? To jest przód i tu jest jeszcze w kolorze różowym. No i chyba to wszystko. I pokażę Wam pudełka, bo czasami się przydają takie pudełeczka. siedemnaście złotych. Macie tutaj dwie sztuki. Zróbcie pauzę, jeżeli ktoś kogoś interesuje rozmiar. I ja Wam pokażę teraz, jakie tu są kolory i wzory. Nie ma za dużo, ale też, wiecie, nie ma jakichś tam resztek. Tu mamy najmniejsze. Poczekajcie, może wyjmę. O tak. Trzy sztuki, dziesięć złotych kosztują i tutaj Wam zbliżę. Pyknijcie sobie mm, pauzę, jak chcecie zobaczyć wymiar. I również pokażę Wam wzorki. Czasami powiem Wam szczerze, że widzę jeszcze jakieś zielone, jakieś takie naprawdę bardzo dużo wzorów. Teraz, jeżeli chcecie takie rzeczy oglądać również, to ja będę mm, zerkała w innych sklepach, bo tu jestem akurat w tym naszym Pepco i pokazuję Wam, jakie są u nas. Dobra, poczekajcie, bo wyciągnęłam dwa, a nie dam rady tutaj tego obkręcić, żeby mi nie wypadły te kartony. I tu mamy dwie sztuki za dziesięć złotych również. I tu też są wymiary. trzydzieści siedem na dwadzieścia siedem na osiemnaście. O, zdążyłam przeczytać. I tu, jak widzicie, również są w kropki. Można sobie kupić różne rozmiary, czy do jakichś dokumentów, wiecie, które chcecie sobie gdzieś przechować, czy do jakichś czapek. No, różne rzeczy ludzie chowają. Ja mam nawet, miałam kiedyś takie właśnie kartonowe. Yy, miałam jeszcze, pamiętam, bo ogólnie to mam, zostawiłam sobie na pamiątkę ze ślubu wszystkie pocztówki od gości, więc ja zbieram takie rzeczy, później siedzę i sobie czytam. Okej, więc na przykład takie rzeczy możecie przechowywać w takich kartonach. E, idziemy dalej i ja tutaj patrzę, zobaczcie, tu mamy ciemną różową, a tu jasną różową. O co tu chodzi? Czego ja tutaj nie widziałam? Wiedziałam, że są różowe, dwie sztuki. No momento, dziewięćdziesiąt złotych, sto trzydzieści pięć na dwieście sześćdziesiąt centymetrów. No żeby nie było na kółkach, to ja bym wzięła od razu. Może akurat nie różowe, ale bym wzięła. A tu muszę sprawdzić, czy tu są dwie sztuki, czy to jest jedna. Też dwie sztuki, osiemdziesiąt pięć złotych. Dobra, okej. E, nie widziałam chyba tych jasnych wcześniej. Dobra, z firaneczek. Z firaneczek też nic nowego nie wjechało. Może bliżej świąt coś będzie. Następnie jesteśmy na półeczce wielkanocnej i na Wielkanocy tą, ten test tej foremki silikonowej Wam pokazywałam ostatnio we vlogu. A tu mamy jeszcze jajka. Jejku, jakie fajne. Ciekawa jestem, czy by wyszły tak jak te, to moje ciasto.
E, piętnaście złotych. sześć jajeczek wychodzi, ale fajnie, bo wiecie co, to dzieciaki się cieszą. Wyciągniecie takiego król-, zająca albo takie jajko i dzieci się cieszą. cztery złote kosztują takie, e, takie wykałaczki z jajeczkami do na przykład szaszłyków. Fajnie, można na święta zrobić mm, również fajne, fajne dekoracje na stole. No i mamy tutaj jajka. Zerkam, zerkam, zerkam i tu jest jajo, którego Wam w tym roku nie pokazywałam. dwanaście złotych kosztuje, ale w tamtym roku one było. No i tu mamy te doniczki, w których można posadzić e, na przykład rzeżuchę czy, mm, czy jakieś zboże. dziesięć złotych kosztują i są cztery kolory. Opłaca się, bo one naprawdę są tanie tutaj w Pepco, gdzieś w innych sklepach one kosztują więcej. Tu mamy za cztery złote taką garść bazikotek. Garść bazikotek, poczekajcie, bo mi tutaj wypadło, to ja tutaj je z powrotem zapakuję. Tak. Tu mamy zajączki za cztery złote również, te zajączki takie w, jakby z mchu. Za dziesięć złotych koszyczki, one są chyba plastikowe, bo takie są leciutkie i tak jak w dłoń wezmę, to tak właśnie czuć. I tu następny mamy również za dziesięć złotych. Taki troszeczkę inny. Ja mam ten po prawej stronie i naprawdę jest świetny, więc polecam Wam bardzo serdecznie. Widzę, że jeszcze dojechały nowe kwiatki, dziesięć złotych. Sztuczne kwiatki różowe w takim wiadereczku. W wiadereczku i tam jeszcze są fioletowe. Mamy tu wianuszki. Wianuszki kosztują dwanaście złotych. Mamy tu fioletowy. Tam jest jeszcze biały, zielony. No, trzeba grzebać. Trzeba grzebać. Za cztery złote, poczekajcie, jeszcze zerknę. Tak, za cztery złote możecie kupić świeczki z takim zającem. Niuchnę, <laughs> pachną. Nie wiem, czy każda inaczej, ale pachną. Może to nie jest mój zapach, ale, no, ale może komuś się spodoba. Na pewno komuś się, się spodoba ten zapach. Mi akurat nie za bardzo, ale bardzo fajne, za cztery złote. Zapraszam Was również na mojego vloga. Nie zapomnijcie o kciuku w górę, o subskrypcji. Zostawcie coś w komentarzu, będzie mi bardzo, bardzo miło. A ja teraz życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.